In audio. In audio.
Cześć. Gdy kilka lat temu zwiedzałem Muzeum Porsche, to na pewnym etapie ekspozycji przewodnik się zatrzymał i kazał nam wskazać najważniejsze w tej części ekspozycji auto. No i oczywiście każdy z nas rozglądał się za najbardziej spektakularną 911, a on powiedział nie. Najważniejszy w tej ekspozycji jest Porsche Boxster, bo to on uratował Porsche przed bankructwem. Ja mam na imię Marcin i dziś zapraszam Was na spotkanie z Porsche 718 Boxster GTS 4.0. Szerokiej publiczności Porsche Boxster po raz pierwszy został zaprezentowany w 1993 roku i było to na salonie samochodowym w Detroit. Dla Porsche ta prezentacja to było być albo nie być, ponieważ lata 90. dla Porsche to zły czas, kiedy tak naprawdę balansując na granicy bankructwa i niesamowity sukces, jaki odniósł na tej wystawie Porsche Boxster, dawał szansę na przeżycie. W 1993 roku prezentacja, w 1996 roku Porsche wprowadza Boxstera do produkcji. Po pierwszej generacji przychodzi druga, podczas której wielką nowością jest zaprezentowanie w wersji coupé Boxstera, czyli Porsche Cayman. Po drugiej trzecia, która również odnosi sukcesy rynkowe i wreszcie czwarta generacja, po raz pierwszy pojawia się w niej oznaczenie cyfrowe, czyli Porsche 718. Moi drodzy, gdzie należy szukać początków Porsche Boxstera? W latach 50. Porsche buduje samochód pomyślany głównie o motorsporcie, czyli Porsche 550 Spider. Był to samochód zbudowany w oparciu na koncepcji wyścigowej, czyli silnik musi być centralnie za plecami kierowcy. I dokładnie według takiego przepisu, według tej koncepcji wyścigowej jest zbudowane 718 Boxster. No i dlaczego to jest koncepcja wyścigowa? Dlaczego podobny układ ma Carrera GT, Porsche 918 Spyder, czy też prototypy Porsche startujące w Le Mans? Moi drodzy, kierowca siedzi po środku, za nim jest silnik, za silnikiem jest skrzynia biegów, z której wychodzą półosie i napędzają koła. Przede mną deska rozdzielcza i za nią zbiornik paliwa. Wszystko, co jest ciężkie w tym samochodzie, jest w środku, bo pamiętajcie, dla doskonałego prowadzenia się samochodu jest potrzebne, żeby auto miało nisko środek ciężkości, ale równie ważne jest, żeby ten środek ciężkości był rzeczywiście w środku samochodu i taki właśnie jest Boxster i to zapewnia mu fenomenalne prowadzenie się, bo z jednej strony mamy samochód, który nieprawdopodobnie wręcz chce skręcać, uwielbia zakręty. Z drugiej strony mamy samochód, którego silnik dociąża zawsze koła napędowe. Ten samochód jest trochę cięższy na tylnej osi niż na przedniej osi i to wszystko sprawia, że jest tak fajnym samochodem. Samochód, którym jadę, ma oznaczenie GTS 4.0 i to 4.0 to nie jest wersja nawigacji, to jest właśnie nawiązanie do silnika, który pracuje za moimi plecami, bo moi drodzy, jest to 4-litrowa, sześciocylindrowa jednostka w układzie boxer, jednostka wolnossąca, która uwielbia się kręcić i kręci się do 7,5 tysiąca obrotów. Ten motor rozwija 400 koni mechanicznych, 430 Nm momentu obrotowego i ze skrzynią, która jest tutaj, czyli z siedmiobiegową skrzynią dwusprzęgłową PDK Porsche Doppelkupplung, ten samochód w 4 sekundy rozpędza się do setki, przy czym osobiście jako wielki fan manualnych skrzyń biegów wolałbym mieć w tym samochodzie właśnie sześciobiegowego manuala, natomiast no PDK nie jest ani lepszym, ani gorszym wyborem skrzyni, jest po prostu inna, jest dużo szybsza niż oczywiście skrzynia manualna. Te przełożenia są bardzo fajne, no i pozwalają fajnie wykorzystać potencjał tego silnika. Zanim jeszcze się trochę rozpędzimy i pokorzystamy z mocy tej sześciocylindrowej jednostki, to opowiem Wam o wnętrzu tego samochodu. To wnętrze w porównaniu do dzisiejszych produkowanych Porsche troszeczkę wydaje się być oldschoolowe, ale dla mnie jest to zaleta tego auta, bo z jednej strony mamy taką fajną przejrzystość tego designu, wszystko jest poukładane, kompletnie mi nie przeszkadza, że na konsoli środkowej nadal są prawdziwe guziki, kompletnie mi nie przeszkadza, że mam analogowy obrotomierz, że mam analogowy prędkościomierz, pod obrotomierzem jest elektroniczny prędkościomierz, więc to wszystko jest łatwo widoczne i przejrzyste. Z prawej strony od obrotomierza jest wielofunkcyjny wyświetlacz. Ja siedzę sobie na bardzo fajnych, wygodnych, sportowych fotelach i to, co bardzo lubię w Porsche, pozycja za kierownicą jest po prostu optymalna. Mogę sobie odpowiednio nisko ustawić fotel, mogę sobie odpowiednio przybliżyć koło kierownicy. No mało kto robi to tak dobrze jak właśnie Porsche. W tym egzemplarzu mamy tak zwany pakiet wykończenia wnętrza GTS. To tak swoją drogą jest dość zabawne, że kupujesz Porsche GTS i potem musisz dopłacić, żeby swoim GTS mieć <laughs> pakiet wnętrza GTS, ale tak po prostu jest. Na to wnętrze składa się bardzo fajne wykończenie skórzane z czerwonymi nićmi. Mamy karbon, mamy kierownicę z alkantary. Jest tutaj dość praktycznie, bo mamy dość duży schowek na rękawiczki, mamy schowek w podłokietniku, mamy uchylane kieszonki w drzwiach, no i absolutnie mistrzowskie uchwyty na napoje, które normalnie, gdy ich nie potrzebujemy, są schowane, a gdy potrzebujemy, to nagle na zasadzie Transformers wychodzą z deski i uważam, że to jest świetne i to jest bardzo Porsche. Śmieszną konsekwencją tego, że wszystkie elementy tego samochodu są zasadniczo w środku, no jest fakt, że z przodu i z tyłu jest miejsce na bagażnik, więc ten samochód ma dwa bagażniki. Przedni jest nieco głębszy, taki bardziej pomyślany o walizkach, tylni dłuższy, na przykład na torby sportowe, co sprawia, że tym samochodem spokojnie można wybrać się na dłuższy weekend, można wybrać się na jakiś fajny road trip i właśnie sobie myślę, że to auto po to jest. To nie jest samochód na co dzień, to nie jest samochód do jeżdżenia po autostradach i załatwiania swoich spraw. To jest samochód, żeby wyjąć go w niedzielę z garażu i pojechać na jakąś fajną górską drogę, bo myślę, że w takich warunkach ten samochód ożywa. Porsche Boxster jest samochodem, który przez lata nie miał lekko, ponieważ Przez to, że był tańszy od 911, to był także przez fanów wyszydzany jako ten gorszy, tańszy, jako to tak zwane biedne Porsche, co tak naprawdę od samego początku było totalną bzdurą, bo Porsche Boxster nie był ani gorszy czy lepszy od 911, nie był tańszym Porsche, on był po prostu innym Porsche ze swoim charakterem, z kompletnie inną koncepcją i uważam, że jeżeli ktoś mówi sobie, ach, kupię Boxstera, bo jeszcze mnie nie stać na 911, to po prostu nie rozumie tego samochodu, bo tak jak mówię, to nie jest gorsze 911, to jest inny, świetny samochód sportowy i jestem, moi drodzy, przekonany, że gdyby Boxstera wypuściła jakakolwiek inna firma poza Porsche, to świat piałby z zachwytu nad nim. Natomiast jak go wypuściła firma Porsche, no to wszyscy mówią, a to nie jest 911, ale to przecież nie o to chodzi. Jest to doskonały samochód sportowy. Na szczęście przez te kilkadziesiąt lat od prezentacji Boxstera on, mam wrażenie, że już pozbył się tej łatki biednego Porsche, szczególnie teraz, kiedy 911 poszła już coraz mocniej w stronę samochodu bardzo zaawansowanego technologicznie, bardziej luksusowego, nawet w stronę troszeczkę takiego Gran Turismo. To Porsche Boxster w tym się świetnie odnajduje ze swoim takim bardziej purystycznym, oldschoolowym charakterem, po prostu jako sportówka. Ja go właśnie za to bardzo lubię, że jest taki prosty, analogowy. Porsche Boxster mówi, nie wymagaj ode mnie, żebym był limuzyną, nie wymagaj ode mnie, żebym był komfortowy, bo nie będę. Ja jestem po prostu sportowym samochodem na zakręty i uważam, że to w tym aucie jest świetne. Ono niczego nie udaje. Take it or leave it i to jest super. Zanim się z Wami pożegnam, opowiem Wam jeszcze ciekawostkę, a bardziej bałagan, na który Porsche tylko mogło sobie pozwolić i który to kryje się w nazwie tego samochodu, bo przypomnę, 718 Boxster GTS 4.0. No i po pierwsze 718. Porsche wprowadziło to oznaczenie w momencie, gdy czwarta generacja Boxstera zrezygnowała z silników sześciocylindrowych na rzecz silników czterocylindrowych, a w historii Porsche był samochód z centralnie umiejscowionym silnikiem, nazywał się 718, miał 4 cylindry, więc super, to wszystko się bardzo fajnie marketingowo broni. Ale Przecież powiedziałem Wam, że za mną pracuje silnik sześciocylindrowy. No w związku z czym mamy 718, która nazywa się 718, bo miałaby mieć silnik czterocylindrowy, no ale tak naprawdę ma sześciocylindrowy. No ale na tym nie koniec. Sama nazwa Boxster jest zlepkiem dwóch słów, czyli boxer od silnika typu boxer i roadster od typu kabrioletu. Ale znowu, jakbyśmy sobie rzeczywiście to przeanalizowali, to roadstery to są kabriolety z silnikami z przodu, z długą maską, gdzie kierowca siedzi praktycznie na tylnej osi, więc na pewno nie jest to to nadwozie. Boxster o wiele bardziej jest spiderem, czyli właśnie kabina jest po środku. Idźmy dalej, mamy oznaczenie GTS 4.0. No i czemu to 4.0? Wyobraźcie sobie, że w linii 718 był wcześniej GTS, który był 2,5-litrowym czterocylindrowcem. Gdy Porsche go zastąpiło sześciocylindrówką, to zamiast zrezygnować z oznaczenia 718, dodali oznaczenie 4.0, oczywiście od pojemności. No jest to przepięknie przekombinowane, no po prostu overengineering w wydaniu Porsche w przypadku <laughs> nazwy również zadziałał. Jest to coś po prostu zabawnego, no ale przecież to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten samochód jest iście fenomenalny. Moi drodzy, zanim się z Wami rozstanę, chciałbym bardzo podziękować Adamowi, który pożyczył mi ten kapitalny sprzęt. Adam, wielkie dzięki, sprawiłeś mi mnóstwo frajdy. Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, dziękuję za nowe subskrypcje. Cieszę się, że moja kameralna publiczność się powoli powiększa. Ja już się będę z Wami żegnał. Zapraszam Was na kolejne spotkanie. Dziękuję i do zobaczenia.